Co ty masz?
E, kuromi, cukrowa kuromi, e, kryształowa kuromi. Taste test.
Very sensual. Co, <laughs> Co sądzisz?
Pianka. Pianka pokryta cukrem. O smaku chyba cukru.
Zatestuj. Smakuje jak taka pianka po prostu, jakbyś kupiła do grilla.
To nie ma smaku. Tak się kończy spoufalanie z...
Kurwa mi.
Beard mi się skakał na bluzę! Ja pierdolę, dobrze, że mam chusteczki.
Co o tym sądzisz? Co?
Więcej nie nakarmię Stefana.
Stefan, nein!
Stefan, nein!
Co to jest? Robak?
Widzowie, kurwa, mamy kiełbasy. A powiedz, ile kosztowała?
Zero polskich złotych. Musztarda, ketchup, musztarda.
Dobra.
Hmm. To jest chyba największe spełnienie moich marzeń. Dzisiaj kiełbasy za darmo. Pyszne, smaczne.
Pozdrawiam.
Wyczuwam nutkę węgla.
Jeszcze pierwsza.
Jeszcze pierwszy tak. I pamiętam, że on patrzył. On patrzył na moje ręce, patrzył na, na, na plusy, jakie wstawiam, na minusy, jakie wstawiam. I ja już wtedy miałam taki przebłysk. A, a może coś ten, był ten? Słuchajcie, słuchajcie, widzowie, znaleźliśmy ukryte przejście. Słuchajcie, to jest teraz urbex. My, ja bym poszła tam eksplorować, ale one się boją. Chowamy się.
Obkakało mnie coś! Obkakało!
Jeszcze ja dwanaście lat. Chowamy się tutaj w tej piwnicy.
Chowamy się, słuchajcie, o Jezu, jak ja wyglądam. Chowamy się, słuchajcie, przed... Yy...
Terminatorem.
Ter tak.
Ja mi obkakało.
Terminatorem. dwadzieścia dwie minuty.
Halo. Hejka kochani, dzisiaj idziemy wyrywać Zandberga.
Ja pierdolę.
Halo, halo, hejka kochani, to my, znowu, znowu my. E, dzisiaj idziemy.
Chciałabym powiedzieć, że one są psychicznie jakieś y, niezrównoważone. Czy wy słyszycie, jak one mówią?
Jak mówimy? Normalnie mówimy. Nowy fryz! Nowy haircut.
Nowy haircut.
Idziemy po twojego chłopaka teraz.
Twój chłopak będzie kisiał na suwie.
Tutaj.
Zandadix, czemu ty się tak przykleiłeś, bracie?
Podważ go, podważ go. Podważ go.
Kurwa, Addison, the fuck is that? No bracie, co ja mam two... Dobra, może ucho wezmę mu. Hejka, kochani, trochę, trochę fail. Trochę fail. Chcieliśmy wziąć Zandberga, ale mamy tylko brodę, okej?
Mamy
Ale jest...
i usta.
Nie.
Usta, które mówią prawdę.
Mamy... Ej, no ale brat się tak przykleił, kurde, do tej Bydgoszczy, że...
No.
No, no dobra, trudno, no może być, no.
Nie, nie, nie. Nie, nie. Nie musimy.
Hejka, to ja, Adrian Zandberg.
No nie, to musi być taki jednostajny.
Myślisz, myślisz, że co Zandberg ma na grzale?
Fortuńskie kurwy.